Cześć, witajcie w PołączKropki. Co poniedziałek mamy interesujących gości, którzy opowiadają o swoich biznesach i biznesach, które rozwijają, pracują. Dzisiejszym gościem Karol Sadaj.
Cześć.
Słuchajcie, rozmawiam z bankierem, ubrałem się w koszulę, a Karol przyszedł w czarnej bluzie, więc wyszło e, przezabawnie, tak?
No zazwyczaj jesteś w t-shircie, wnoszę na wszystko, że nie będę się ubierał w koszulę, jak będziesz w t-shircie, no bo będziemy wyglądać przezabawnie.
No tak, ja pamiętam, jak do banków się chodziło sprzedawać, jak byłem w Dellu, jeszcze to trzeba było się ubrać, więc stwierdziłem, że dzisiaj też tak zrobimy.
Mhm. Zmieniło się, u nas nie, nie chodzimy w garniturach.
No dobrze.
Zresztą wiesz, w covidzie to się robi absurdalne. To w domu miałbyś siedzieć w garniturze, żeby się wdzwonić na Zooma?
Tak. Ja myślę, w covidzie dużo rzeczy się zmienia, bo ja wczoraj byłem na Zoomie czy Meetsie i moja córka przyszła, usiadła na kolanach i to było akceptowalne. Jak obejrzysz, tam B B C był ten człowiek, któremu dzieci z tyłu weszły, to było dwa czy trzy lata temu, to było wielkie halo, tak?
Tak.
A teraz to normalne.
Pamiętam. Tak.
Słuchaj, no przechodzisz, przeszedłeś już z fintechów do banku. Jesteś bankierem. Jakie to uczucie?
Dumne. <laughs> Oczywiście.
Dumne.
Nie no, ba, ba, bardzo fajne. To jest dla mnie chyba naturalny kierunek, bo też w, nawet już patrząc na fintechy, to one też szły w tym kierunku, więc ja go trochę wyprzedziłem, <laughs> przeskakując po prostu.
Mhm. To czym jest Aion?
Aion jest pierwszym tak naprawdę cyfrowym europejskim bankiem, który chciałby zmienić sposób, w jaki użytkownicy mogą korzystać z finansów. To, co byśmy chcieli zmienić, to chcielibyśmy zmienić doświadczenie, które mają użytkownicy, bo cały czas mam wrażenie, że to jest dość duże pole do popisu w finansach w ramach tej kategorii, że patrząc dzisiaj, jak możesz korzystać na przykład z Netflixa, jak możesz korzystać ze Spotify'a, jak możesz korzystać z finansów, to są jednak zupełnie inne doświadczenia, byśmy chcieli je zrównać.
No, płacisz raz i masz usługę, tak?
Masz wolność przede wszystkim, nie masz limitów, nie musisz się zastanawiać nad tym, jak korzystasz z tych produktów.
Mhm. No Spotify teraz prowadzi nową usługę, gdzie będziesz mógł mieć nieskompresowane, nieskompresowaną muzykę.
Czekam.
Ja też.
Chociaż ja głównie jak już słucham to w samochodzie, a, a wtedy przez Bluetooth to chyba nie będzie za wiele zmieniać.
To to nie, to nie poczujesz.
Może po kablu się coś zmieni. Ale wracając do Aiona, to tak, no jakby to, to co się zmieniło w finansach przez ostatnie kilka lat, to mam wrażenie, że U X, aplikacje, one po prostu wyglądają już dzisiaj tak jak inne aplikacje mobilne.
Ale to polskie banki nie miały z tym problemu, bo całkiem do, dobre, znaczy nie wszystkie oczywiście, ale całkiem dobrze sobie radziły, tak?
Tak, polskie banki w ogóle są w miarę nowoczesne, ale, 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 ale znowuż to doświadczenie jednak jeszcze nie było w pełni takie, jak mogłeś mieć z aplikacji, które były natywne, pisane tylko i wyłącznie mobilnie, więc to, to, to już gdzieś ewoluowało.
Mhm. Mhm.
Jest cały czas ten etap, w którym jesteśmy w jakimś takim modelu hybrydowym, że część rzeczy możesz zrobić w aplikacji, a do części musisz pójść do banku i do, do, do oddziału, co w kowidzie się zrobiło.
Tak. A tego w Aionie w ogóle nie ma, tak?
Nie, my jesteśmy absolutnie cyfrowym bankiem, który jest w telefonie i będzie można wszystko załatwić z poziomu telefonu. Więc jakby masz pełną mobilność, ale idąc jakby krok do przodu, to co uważam, że, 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 że będzie w finansach się zmieniało, no to właśnie to doświadczenie użytkownika, które zmieni trochę tą kategorię Bo dzisiaj masz naprawdę bardzo dużo rzeczy do zapamiętania i do zastanawiania się, jeżeli używasz finansów i, i, i swojego konta najczęściej yy, i karty, bo musisz zastanawiać, czy ono dalej jest bezpłatne, jak dowiedziałeś się na początku, czy spełniłeś trzy limity, że, że, żeby one było.
Mhm. A, a, ależ nie jest, bo tam za każdy przelew, za przewalutowanie, za wszystko trzeba coś zapłacić, tak?
Tak, i ta narracja się też zmienia, banki już mówią, że one nie są, ale, ale dalej zostaje...
No ale banki mają, mają w tej chwili dużo niższe stopy procentowe, więc na czymś muszą zarabiać, tak?
Tak, tak, ale jakby to, to co chcę powiedzieć, to że w ramach tej oferty ona się zrobiła na tyle skomplikowane, że trzeba cały czas się zastanawiać, czy to jest bankomat, z którego mogę wypłacić, czy jak teraz będę płacił w innej walucie, to będzie przewalutowanie, czy nie. Czy mam możliwość wysłania tego przelewu jako darmowego i mam wrażenie, że to jest doświadczenie takie, jak było jeszcze niedawno w telekomach, w takim sensie, że tak, że wyjeżdżałeś za granicę i nawet jak, jak, jak miałeś jakieś pakiety w ramach roamingu, na es em esy, na rozmowy, czy też nawet na dane, to
To, to, to ta sama myśl w mojej głowie była. Ale to kiedyś nawet było tak, że es em esy mogłeś do swojej sieci wysłać za darmo, do innej nie, zadzwonić na taki numer tak i tak dalej, tak?
tak. Tylko jaki jest na koniec tego efekt, który obserwuję w finansach przez ten czas, którym się nimi zajmuję, że ludzie się po prostu ich boją. No i nie chcą z nich korzystać, bo nie rozumieją tego, jak wyglądają te oferty, nie rozumieją tego, co mogą w ramach nich zrobić.
Czyli nie używają usług.
Nie używają usług i generalnie w ogóle jakby nie chcą rozmawiać o finansach. W takim sensie, jakbyś wziął sobie statystycznego e, użytkownika, to on często w ogóle nie chce rozmawiać o tym, jak korzysta, z czego korzysta, bo jest jakieś poczucie, że on tego nie rozumie, że się czegoś tam boi i naturalną reakcją jest ok, to będę po prostu korzystał z tego naj, najzwyklej jak się da. Ale COVID trochę zmienił to podejście, bo widać, że się zaczęło dużo dziać też od strony użytkowników, tak? Że, że pieniądze zostały wycofywane, przenoszone, było dużo różnych inwestycji, które robią ludzie, ilość kont na przykład, które zostały założone w domach maklerskich jest rekordowa, też w Polsce, też fintech oczywiście.
Czy w fintechach.
I, i, i ludzie szukają, bo są dzisiaj zmuszeni do tego też, żeby szukać, więc jest taki unikalny moment, w którym z jednej strony ludzie będą musieli szukać rozwiązań finansowych, bo rzeczywistość sprawia, że jeżeli nic nie robią, to tracą chociażby na inflacji, na nieoprocentowanych depozytach.
Mhm.
A z drugiej strony ta oferta, która była do, dotychczasowo mówiona i przedstawiana jako w pełni darmowa z wszystkimi ograniczeniami, ona już nawet banki mówią, że ona taka nie będzie. Widzimy tutaj dość unikalną szansę, żeby pojawić się z naszym produktem i z naszą ofertą.
Powiedziałeś, że Aion jest taki jak Netflix czy Spotify. Jak to ma wyglądać z punktu widzenia klienta?
To, co chcemy zaoferować, to nielimitowaną bankowość. Nielimitowaną naprawdę w wielu różnych zakresach, tak?
Mhm.
Bo, bo, bo nie chcielibyśmy zarówno limitować tego, jak użytkownicy mogą korzystać z kont.
Czyli mogę robić tyle przelewów, ile chcę, tak?
Możesz robić tyle przelewów, ile chcesz. Nie chcemy limitować dostępu do, do, do kont. Możesz wszystko zrobić w telefonie.
Mhm.
Każdą rzecz. Nie chcemy limitować produktów, które ci dostarczamy, tym, czy dostajemy za nie kickback, e, czy też e, po prostu są dobre, ale dalej dla nas marżowe. Dla nas ten produkt, który chcemy zaoferować jako usługę dla użytkownika, ma być tym produktem, który jest dla niego najlepszy możliwy dla nas do zaoferowania.
Tak? Nie, nie chcemy limitować zysków. Będziemy mieli lokaty, platformę inwestycyjną, gdzie można globalnie inwestować w bardzo prosty sposób. Będziemy mieli szereg narzędzi do oszczędzania, które będą Ci mogły pozwolić też zoptymalizować Twoje wydatki. I to, ile wydajesz na przykład na prąd albo na ubezpieczenie.
Czyli ja będę mógł zobaczyć, zobaczyć jak y, moje wydatki również się kształtują, ale też y, wykupić produkty typu ubezpieczenia, tak?
Będziesz miał generalnie narzędzia, które w ogóle będą Ci dostarczać e, informacji, jak możesz zoptymalizować na przykład swoje rachunki, jak możesz lepiej kupować w sieci, e, jak możesz e, taniej kupić ubezpieczenie.
Okej. Okej.
Więc mamy tego typu funkcjonalności. Dodatkowo chcemy też zadbać o bezpieczeństwo, czyli wszystkie Twoje transakcje Ty musisz zaakceptować w, w telefonie. Dodatkowo będziemy mieli funkcjonalność, w ramach której będziemy mogli analizować, czy Twoje dane nie wyciekły w sieci i dawać Ci informacje o tym, gdyby one gdzieś wyciekły, więc chcemy też jakby zapewniać szersze bezpieczeństwo.
Mhm. Porównując to nieustająco do Netflixa czy Spotify'a, to wszystko będzie za jedną opłatą miesięczną, tak?
Tak, tak. Jest jed...
Czyli ja będę wiedział, ile mnie kosztuje posiadanie konta i nie będę zaskakiwał się dodatkowymi opłatami, yy, spreadami, tego typu rzeczami, tak?
Dokładnie. Masz jedną opłatę, w ramach której dostajesz wolność <laughs> i, i, i nielimitowaną usługę. I nie musisz się w końcu zastanawiać, czy teraz jest ten moment na to, żeby skorzystać dobry, czy nie. Czy coś było w ramach cennika, o czym zapomniałem, co sprawi, że teraz będę miał ofertę, opłatę, której się nie spodziewałem i która będzie nieprzyjemnym doświadczeniem, czy nie. Po prostu masz jedną opłatę i w ramach tego jasny sposób, w jaki możesz korzystać z konta. Co więcej, w tym doświadczeniu, które jest zarówno dla Netflixa, jak i Spotify, jest to, że łatwo możesz też zrezygnować albo zmienić te usługi.
Okej.
U nas nie będziesz miał rocznych pakietów, tylko będziesz mógł łatwo po prostu zmienić albo wyłączyć subskrypcję.
Wspomniałeś o bezpieczeństwie. Jak to będzie widoczne dla klientów? Jak to będzie działało w tle?
To, co jakby jest częścią naszej nazwy, to jest w ogóle bank. I bycie bankiem, tak jak zapytałeś na początku o tą różnicę między fintechami a bankami, to jest szereg bardzo wielu różnych ograniczeń, które pozwalają e, mówić o sobie bank i regulacji, które za tym stoją.
Mhm. O, to jest normalny bank.
Tak, jesteśmy normalnym bankiem. W ogóle to jest ciekawa historia odnośnie tego, jak przeszłość miesza się z przyszłością, e, bo my kupiliśmy belgijski oddział najstarszego istniejącego banku na świecie, Monte Paschi.
Okej.
I na bazie tego oddziału zrobiliśmy całą tra- transformację cyfrową do, do banku, który mamy dzisiaj. Więc tak, jesteśmy bankiem, mamy gwarancje bankowe.
Bankiem w Unii Europejskiej.
Tak, bankiem w Unii Europejskiej, mamy gwarancje bankowe, jesteśmy w pełni uregulowani jako bank i wszystkie produkty, które oferujemy, oferujemy jako bank, więc to jest, to jest duża zmiana.
Mhm.
Dodatkowo
Czyli ta regulacja, że do stu tysięcy euro pieniądze są zabezpieczone i tak dalej, obejmuje te pieniądze, tak?
tak, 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 mamy, mamy gwarancję. Zainwestował w nasz jeden z najbardziej e, prominentnych, mam wrażenie, i znanych funduszy na świecie, Warburg Pincus, ponad czterysta milionów euro.
Mhm.
To chyba jeden z największych w ogóle inwestycji, jakie oni zrobili w Europie.
Tak. I oni mają parę ciekawych inwestycji w Europie i w Polsce też, tak?
Plus mamy bardzo doświadczony zespół ludzi, którzy już wcześniej pracowali w bankowości i którzy wiedzą, i to nie w jednym banku, <laughs> i w fintechach dokładnie, którzy wiedzą dobrze, jak robić, jak robić finanse, jak robić je w nowoczesny, ale absolutnie spójny z tym, jak powinien wyglądać bank sposób.
Mhm. I to, i to nie w jednym banku. I, no i w fintechach też. Karolu, ty jesteś osobą bardzo przedsiębiorczą. To jest już twoja kolejna yy, rzecz, którą budujesz praktycznie od zera w kraju. Znaczy du- duża organizacja międzynarodowa, która wchodzi do Polski, wybiera ciebie.
Tak.
Jak to jest, że znalazłeś się w Aionie?
Hmm. Jakby w tych, tych historiach zawsze jest trochę przypadku, trochę szczęścia, trochę oczywiście tego, że byłem w dobrym miejscu, w dobrym czasie, ale też z całym swoją...
A to trzeba do tego miejsca pojechać też, nie?
Tak, trzeba pojechać, ale też trzeba mieć jakąś historię do tego, no bo gdybym pewnie zajmował się profesjonalnym graniem w tenisa, to mimo tych wszystkich okoliczności, o których zaraz powiem, nie skończyłbym y, odpalając Aion Bank w Polsce.
Mhm. Okej.
E, to jest historia, która e, jest nierozłącznie związana z kowidem, bo się wydarzyła zaraz przed kowidem.
Okej.
Byłem na konferencji L S E, która jest konferencją dla studentów z Polski, którzy studiują w Anglii na najlepszych uczelniach.
Mhm.
I tam było bardzo dużo osób z polskiego biznesu. I okazało się, że też, że był Wojtek Sobieraj, który założył Aion Bank i opowiadał o tym właśnie, jak, jak odpalać bank i jak jesteśmy startupem w bankowości.
Mhm. I opowiadał o, o tym, co robi.
I miał taką naprawdę motywującą prezentację, w której pokazywał, jak to wygląda od środka.
A ty też opowiadałeś o, o fintechu, w którym wtedy byłeś, tak?
Tak. Ja, tak, ja później miałem jakiś, pamiętam, miałem najpierw taki fire chat z redaktorem naczelnym Forbesa, a później byłem jeszcze w jednym panelu.
Mhm.
I tak się złożyło, że miałem nie być na obiedzie, bo moja narzeczona miała tego dnia urodziny i miałem z nią plan spędzić obiad, ale ona się umówiła z koleżanką z pracy z Londynu. <laughs> Sorry, jakby te, te, te detale, ale to jest ważne. Dla...
Ale to są te przypadki, które powodują, tak?
Tak, to są te przypadki. Dlatego poszedłem na obiad i, i na tym obiedzie też nie miało być Wojtka, ale przyszedł i usiedliśmy naprzeciwko siebie i zaczęliśmy rozmawiać.
Bo akurat tak miejsca były, tak?
Tak, i ja się z, od razu zakochałem tak naprawdę w, w tej idei, o której mi opowiedział.
Mhm.
Banku, który jest nielimitowany, banku, który odpowiada trochę na to, jak może wyglądać ta kategoria w przyszłości. No i to mi zaczęło kiełkować, powiem szczerze. E, od razu mieliśmy się spotkać, e, później jakoś w Polsce, ale to się nie udało, bo przed COVID.
Mhm.
Więc zaczęliśmy rozmawiać ze sobą jakoś telefonicznie, no i przyszedł taki moment, w którym doszedłem do wniosku, że naprawdę chciałem to robić. Że to jest następny krok, bo nie szukałem pracy w żaden sposób. Po prostu ten koncept sprawił, że doszedłem do wniosku, że muszę.
A kto do kogo zapukał? Czy tak do siebie nawzajem pukaliście trochę?
Ja pukałem, ja pukałem.
Ty pukałeś.
Znaczy pukałem. Po, rozmawialiśmy i powiedziałem, że naprawdę bym chciał to robić.
Okej.
Więc to, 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 to nie była historia, że ktoś mnie gdzieś ściągnął, ja się wahałem. To była historia, że ja po prostu jak to zrozumiałem, Co można osiągnąć tak budując bank dzisiaj w finansach? To, to była odpowiedź, że, że to chciałem.
Czyli to nie był przypadek, bo ty tak naprawdę wziąłeś te wodze i poprowadziłeś ten wóz tam, gdzie chciałeś, tak?
Tak, no przypadek doprowadził do wszystkiego przed.
Mhm.
Później to już była moja, moja świadoma decyzja. No to oczywiście trwało, ja tu byłem mocno zaangażowany w Revoluta i też dużo rzeczy się działo w Aion Banku, była odpalana Belgia i, i, i to chwilę potrwało, no ale jakby cały czas została mi myśl, że to, to jest coś, co chcę robić.
Mhm.
Tego byłem pewien.
Jak, jak, jak różni się ta kultura po przejściu z fintechu do, do banku? Jest tak samo przedsiębiorcza i, tak da, i taka hej do przodu, czy to jest jednak inaczej troszeczkę?
Wiesz co, jakby nas zapytać wewnętrznie, byś zobaczył, jak pracujemy, to my jednak się czujemy mocno startupowi.
Okej. I to jest ta, i to jest ta atmosfera, którą ty lubisz, prawda?
To nie jest tak, że... Tak, tak. I ona się oczywiście wiąże z tym, że jest dużo decyzji, które są podejmowane bardzo szybko yy, i często zmieniane i ten taki twórczy chaos, którym niektórym się wydaje, że, że z takich bardzo ułożonych miejsc przechodzą do miejsc, w których yy, nagle po prostu dużo się dzieje i dla nich jest historia, okej, no to, to, to wszystko po prostu nie ma spójności i, i, i podejmujemy za dużo decyzji za szybko i nie ma dobrej komunikacji.
Mhm.
Dla mnie to jest jakby definicja szybkiego działania. Bo jak zaczniesz robić po prostu wszystkie procedury i każda decyzja będzie trwać miesiąc i potrzebujesz trzech komitetów do tego, żeby ją podjąć, to ciężko reagować na wyzwania rynkowe, szczególnie w kowidzie.
Mhm.
Wiesz, no dzisiaj możesz próbować otworzyć swój biznes i nagle przyjdzie dyspozycja rządowa, że zamykamy tą e, dziedzinę gospodarki na chwilę, bo trzeba zrobić e, lockdown i wiesz, jest problem, więc jakby te procesy się skracają, ale u nas jest taka energia, my naprawdę chcemy, żeby to się udało i mam wrażenie, że wszyscy w firmie mocno wierzą w to, że to się uda. Więc to jest ten duch, którego ja często nie, nie miałem na początku mojej kariery w korporacjach. Tam było dużo osób, którzy po prostu pracowali, robili dobrą pracę i to też jest absolutnie okej. Nie można od wszystkich wymagać, żeby się czuli...
No ale to, ale to w organizacji, która już jest długo na rynku, organizacja, która się tworzy, musisz mieć zupełnie co innego.
Tak. Tak, tak.
Ale jak to jest zacząć pracę w kowidzie, gdzie nie ma biura, nie ma spotkań, siedzisz w domu? Jak to jest wejść do nowej organizacji, do której wchodzisz stuprocentowo wirtualnie?
To jest dziwne doświadczenie, które ja już miałem.
Mhm. Już miałeś?
Tak, no bo w Revolucie ja cały zespół miałem w Londynie, tak naprawdę.
Mhm. I ty byłeś pierwszym pracownikiem w pewnym sensie.
Ja, ja, mieliśmy bardzo duży zespół w Krakowie, który zajmował się supportem, tym wszystkimi rzeczami związanymi z compliance'em i takie rzeczy, ale nie sprzedaży.
Ale, ale nie sprzedażą na rynek.
Ja, ja byłem w Warszawie, więc tam ich mogłem co najwyżej odwiedzić, więc wszyscy, z którymi ja się kontaktowałem, byli zdalnie. To jest dziwne doświadczenie.
Mhm.
COVID je polepszył paradoksalnie, uważam.
Polepszył?
Tak, no bo wcześniej było tak, że z wieloma osobami, z którymi się łączyłem, to oni byli w biurze i tam była jakaś dynamika biura, z której ja byłem wyłączony siłą rzeczy, bo mnie nie było w tym biurze. Plus jeżeli oni byli na spotkaniach, to często wiesz, to się kończy tam, że jest jeden mikrofon na stole i wszyscy sobie coś mówią, ledwo cię słychać, ty jesteś tym jedynym, który się pojawia z monitora albo jednym z połowy.
Tak. I ledwo cię słychać, tak?
To dzisiaj wszyscy byli zdalnie, więc to było na, bardziej naturalne w tym kontekście, że nie było czegoś, co się dzieje poza ty, tymi spotkaniami.
Czyli dla osoby startującej na nowym rynku to było lepsze doświadczenie.
To było lepsze doświadczenie, ale znowuż, no to, to, jest, to, to nie jest doświadczenie, które było kiedyś, że możesz wejść i tych wszystkich ludzi poznać.
Mhm. Pójść na kawę, pójść na lunch, tak, kupić kanapki.
Zawsze wszyscy się dziwią, że jestem wysoki, <laughs> jak już w końcu ich poznaję, bo w tym okienku się wydaje mniejszy. E, więc, więc tak, zawsze tak, że wszyscy zawsze myślą, że, że jestem dużo niższy, więc jakoś tak wyglądam, tak wyglądam na Zoomie.
Ale to masz takie komentarze, jak ich spotkasz?
E, ale no, to oczywiście jest doświadczenie, które, które jest trudne, bo musisz wiedzieć, do kogo się odezwać i kogo o coś móc zapytać, bo musisz do niego zadzwonić. Nie możesz na kogoś wpaść w biurze, nie możesz z kimś przejść po biurze, który ci pokaże ludzi i wszyscy cię gdzieś tam od razu widzą.
Ale tego nie wiesz nigdy, wchodząc do nowej firmy, prawda? To musisz zawsze zbudować taką relację.
Nie. Tak. Tak.
Tylko mówię, że trudniej jest to zrozumieć, tak?
Trudniej jest ją zbudować, no bo jeżeli widzisz ludzi i słyszysz, jak oni rozmawiają ze sobą w biurze, no to chociaż z tego możesz wnioskować, kto się czym zajmuje i że są na przykład takie funkcje.
A. A.
No bo wiesz, jak patrzysz sobie na strukturę, no to nie jesteś w stanie z wszystkimi umówić sobie, jak ona ludzie są zajęci i też nie chcesz mieć spotkań tylko po to, żeby mówić, że przyszedłeś, tak.
Żeby mieć spotkanie, tak?
Więc y, ta, takie rzeczy się zmieniają. No i ja teraz czasami chodzę do biura. Y, mamy bardzo mało osób, mo- można przyjść, tam zachowujemy pełn, pełne dystanse.
Ile osób jest w polskim biurze?
Tak, ile osób przychodzi?
Nie, il, znaczy ile osób pracuje w polskim biurze?
Znakomita większość pracowników Aiona w ogóle jest w Polsce, bo mamy tutaj cały oddział techniczny.
Okej. Cały development jest w Polsce, tak?
E, tak, tak. I, i mamy jeszcze drugą spółkę technologiczną, Vodeno.
Mhm.
Nie chciałbym mówić o ilościach, bo ich dokładnie nie pamiętam, ale jak miałem szacować, to będzie na pewno sto dwieście osób w Polsce.
Czy po raz trzeci budując w Polsce e, taką organizację, która ma zdobyć ten rynek e, blitzscalingowo, tak jak to się mówi, tam gdzieś ta książka Blitzscaling tak.
Mhm.
nawet jest, e, ty czujesz się e, bardziej przygotowany na to, czy dlatego, że to jest bank i, i troszeczkę inny produkt, to w pewnym sensie musisz się na nowo przygotować? Czy to jest coś zupełnie innego, zupełnie inne wrażenie?
To jest bardzo dobre pytanie, bo mam wrażenie, że to poprzednie doświadczenie może ci troszeczkę czasa... Z jednej strony daje ci przygotowanie, no bo robiłeś już rzeczy od, od, od początku, więc, więc pamiętam jakby jaka jest dynamika, jak szybko trzeba podejmować decyzje, jak wiele rzeczy od ciebie nie zależy tak naprawdę na starcie.
Mhm. Jak czasami cierpliwość trzeba włączyć.
Tak, i trzeba włączyć cierpliwość. Z drugiej strony mam gdzieś z tyłu głowy historię, okej, to skoro to zadziałało w taki sposób, to czy te, jak poprzednio zadziałało tak konkretnie to robiąc, to, to czy tak samo zadziała robiąc to dzisiaj? Gdzieś dużo zmieniło i to jest inny produkt.
Mhm.
I tutaj inna dekada i cały czas gdzieś mam w głowie po prostu historię tego, że, że, że tutaj będzie inne wyzwanie, bo nie będę miał darmowego produktu, który po prostu ludzie mogą adoptować, jak na przykład miałem poprzednio, bardzo łatwo.
Inna dekada. Czyli model freemium, model freemium jest łatwy do skalowania, ale niekoniecznie...
On nie, nie powiedziałbym, że jest łatwy, no bo jest bardzo dużo produktów freemium, które się kompletnie zeskalowały, zauważ.
Nie? Okej.
Nie? To nawet w fintechach można zobaczyć, tych produktów jest dużo, a udało się zeskalować kilka, w Polsce to pewnie jeden.
Mhm.
E, ale to, co chcę powiedzieć, to to, co mi pomagało w tych poprzednich e, biznesach, żeby one się udały, tak patrząc w retrospektywie, to one trafiały na dobry czas po prostu, bo był dobry moment na tego typu usługi.
No moim zdaniem teraz też trafiacie na dobry czas, bo banki będą musiały podnieść opłaty.
No to, to, to miała być... Właśnie to jest moja konkluzja, że kończy się czas darmowości. Moim zdaniem zaczyna się czas tego, że chcę dostać dobrą wartość za pieniądze, które płacę.
Mhm.
I że to będzie moment taki przełomowy, który redefiniuje też tą kategorię finansów i w ogóle tak naprawdę technologiczną. Bo zobacz, co się dzisiaj dzieje od strony funduszy inwestycyjnych, które inwestują w startupy. Oni już nie chcą tylko wzrostu. Oni chcą wzrost i profit.
Tak. Tak skoń-, skończyła się yy, skupienie na wzroście, tak?
Tam musi być profit. Tak. Z drugiej strony duże biznesy, które dzisiaj e, nie mają już takiej pozycji pewnej, hegemonicznej wręcz jak, jak była, no bo się dużo zmienia, są duże dynamiki na rynku i można stracić swój biznes, jak nie Boeing dużo, du, dużo część stracił. To oni też wymagają, żeby jednak e, inwestować pieniądze w rzeczy, które będą przychodowe w przyszłości.
Mhm.
Więc to znowu sprawia, że robienie historii, że mamy coś za darmo i na tym nie zarabiamy, to, to się kończy.
Oglądają nas ludzie przedsiębiorczy, bardzo często przedsiębiorcy, którzy prowadzą firmy czy też działalności gospodarcze. Czy będziecie oferowali konto dla biznesu?
Będziemy, też nad nimi pracujemy i też, też chcemy dużo namieszać i zmienić tą kategorię.
Okej.
Konta biznesowe w ogóle jest jakby ciekawym tematem dzisiaj, bo coraz więcej jest dyskusji o ujemnie oprocentowanych e, kontach tak naprawdę, więc jeżeli masz jakieś pieniądze, to zaczynasz tracić tylko dlatego, że, że, że je trzymasz.
Mhm. Że je masz.
Już te opłaty jeszcze bardziej wzrosły dla kont biznesowych. No i mam cały czas wrażenie, że, że jest dość duże pole, jeżeli chodzi o usługę dla firm średnich i małych, które dzisiaj potrzebują dużo bardziej zaawansowanych instrumentów finansowych niż kiedyś. Bo ten biznes dzisiaj jest światowy też dla małych firm.
Mhm.
To nie jest tak, że tylko wielkie robią globalne biznesy.
A, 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 a też, a też są przyzwyczajone do obsługi kont osobistych, tak? I, i to zupełnie coś innego, tak?
Dokładnie. Tak, więc my będziemy mieli dla nich naprawdę dobrą ofertę, z którą będziemy wracać bliżej startu, ale gwarantuję, że konta biznesowe też będą bardzo istotną częścią naszego biznesu i tego, co chcemy zaoferować, to, co chcemy zmienić.
O to niesamowite. To myślę, że słuchacze Zaprojektuj swoje życie mogą tutaj pukać często. Pytanie do ciebie, gdzie pukać?
Można na ten moment się zapisać na listę oczekujących.
Okej.
Jak, jak, jak ktoś wejdzie na naszą stronę, tam w, w sekcji biznesowej,
To wrzucimy linka na dole w opisie.
to można się zapisać na, na, na listę oczekujących zarówno na konto indywidualne, jak i biznesowe. I jak tylko wystartujemy, to będą to pierwsi, którzy się o tym dowiedzą, też z jakąś promocją na start.
No dobrze, to ja wiem, że ciężko przewidzieć przyszłość, ale do kiedy mamy czekać?
Planujemy gdzieś odpalić w połowie roku.
Okej.
Zobaczymy, to może być plus, minus jeden miesiąc, ale, ale tak celujemy.
Prawdziwy startupowiec nie mówi daty, tylko w połowie roku, czyli gdzieś między czerwcem a wrześniem pewno wystartujemy, tak? <laughs>
Ja bym chciał wystartować jak najszybciej, ale jestem świadomy złożoności tego procesu.
Nie, nie, ja, ja to absolutnie rozumiem, bo ja widzę, co się dzieje w tak prostej rzeczy, jak zaprojektuj swoje życie. Nie da się daty ustalić często.
Plus COVID też, też zmienia, bo, bo wydłuża mhm. procesy.
Karolu, dziękuję Ci ślicznie. E, super, super rozmowa.
To ja dziękuję.
E, jeżeli nasi słuchacze i widzowie będą zainteresowani, to mam nadzieję, że się zapiszą. Was zapraszamy. Jeżeli jesteście przedsiębiorczy, to to może być bank i produkt dla Was.